Nie, nie zmienia pani poglądów, że jednak widać w, i w Europie, i także w Polsce, że jednak no, wracają do łask nie tylko konserwatyzm, ale radykalizm wręcz.
Tylko jedno akurat nie ma z drugim nic wspólnego. Kiedy popatrzymy na badania opinii publicznej dotyczące relacji państwo-kościół, to wyborcy Konfederacji są w bardzo podobnym miejscu jak wyborcy Lewicy i Koalicji Obywatelskiej. Mają poczucie, że państwo powinno być rozdzielone od Kościoła. Widzieliśmy wszyscy badania nie tylko robione przez nas, ale przez badania chociażby C B O S u, które pokazały, że poparcie dla rozwiązania, że religia jest na pierwszej i ostatniej lekcji, to jest osiemdziesiąt procent. trzydzieści procent wyborców PiS popiera też to, żeby te, te wszystkie rozwiązania, czyli religia nie wliczana do e, średniej i jedna lekcja religii. Ta jedna religi- lekcja religii już się dzieje. A z drugiej strony przecież jesteśmy zobowiązani tym, co obiecaliśmy naszym wyborcom. Nie możemy się bać. Radykałowie się nie boją i idą bardzo często po bandzie. To dlaczego my się mamy bać realizować swój własny program?
Pan